Cześć, zapraszam. Do przygotowania naszej pizzy potrzebna będzie nam woda, olej, mąka krupczatka, mąka zwykła tortowa, odrobina soli, przecier pomidorowy, ser mozzarella, ser żółty, salami, drożdże, bazylia i to wszystko. Do przygotowania ciasta dwa podstawowe składniki to mąka i woda. Jeśli chodzi o proporcje, to bym powiedziała, że na oko, ponieważ ciasto, kiedy będziemy wyrabiać, musi być przede wszystkim wilgotne i miękkie. Nie może być ciasto takiego typu jak na pierogi, tak? Musi być dość takie delikatne w dotyku, jak poduszka, że tak powiem, żeby łatwo by było je potem wyrobić i ułożyć w kształcie koła czy kwadratu. Wiadomo, trochę soli, nie przesadzajmy. Olej, on będzie nam potrzebny, kiedy już wyrobimy ciasto, trzeba będzie polać <clears throat> miskę i, i całe ciasto, żeby w czasie wyrastania skórka się nie zeschła. Mąka krupczatka do posypania stołu, żeby potem wyrobić ciasto. Wiadomo, przecier pomidorowy, ser mozzarella do pizzy margarity, ser żółty do pizzy z salami. Jeśli chodzi o salami, no to raczej wybrałabym te ostrzejsze, żeby ta pizza była wyrazista bardziej w smaku. Drożdże, e, wiadomo, te najpopularniejsze, ale jeśli chodzi o dodawanie do wody ich wcześniej, to wystarczy tylko odrobina, jak paznokieć. No i bazylia. Kiedy ciasto jest już wyrobione, nalewamy trochę oleju do miski, rozprowadzamy go, wsadzamy ciasto i na ciasto jeszcze kilka kropel I tak przygotowaną miskę z ciastem zostawiamy na jakieś trzy cztery godziny minimum, bo drożdży daliśmy mało, więc to szybko nie urośnie. Najlepiej przykryć ściereczką, żeby nie wyschło i nie było podmuchów wiatru, bo wtedy ciasto będzie opadało. Jest to domowa pizza, także nie musi być w kształcie koła, jeżeli komuś nie wyjdzie po prostu.
I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it.
Pizzę wkładamy do piekarnika na jakieś siedem dziesięć minut na dwieście trzydzieści stopni, bez termoobiegu. Czekamy na pizzę. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało i pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, włączyć sobie powiadomienia, a link będzie gdzieś tutaj.
No.
Ja tak siedziałam i tak wymyśliłam.
Ten dzień był taki męczący, dziewczyny.
To ja w ogóle nie idę.
Ja jutro rano nie wstanę z tym bólem brzucha.
To w ogóle nie idę.